Siema, tu TheBol92, a to jest odcinek, ogłoszenie numer 6. W tym ogłoszeniu chciałem króciutko powiedzieć, że nie wiem, kiedy się pojawi Battlefront 2, ponieważ przez można to powiedzieć głupotę lub niedbalstwo po prostu mojego kumpla, któremu kiedyś tę grę pożyczyłem, nie pójdzie mi na komputerze, gdyż jest zbyt porysowana. Tak, Kammalsta, mówię do ciebie. Albo mi odkupujesz tą grę, albo umierasz. Gdy tylko cię spotkam. A bądź pewny, że zrobię wszystko, żeby cię spotkać i zabić, jeżeli nie odkupisz tej gry. Nie wiem, kiedy się pojawi, powtarzam, choć możliwe, że w krótkim czasie znajdę łatwy sposób. Nawet jeżeli Kamil będzie musiał zginąć, będę mógł nagrać z tego let's play, ponieważ znam kumpla, który też ma tą grę, ale pożyczenie może być nieco kosztowne, ale nie kosztowne pieniężnie, tylko tak normalnie. Znaczy nie normalnie, tylko tak zachowawczo może. Nie, to nie jest gej. Po prostu będzie musiał być w jednym odcinku. I tyle. To tyle. Dziękuję za uwagę. I ty, Kamal, pamiętaj, albo odkupisz, albo giniesz. Więc komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Na razie.